W Turcji zakupiona dubajska czekolada. Zobaczymy, jak to wygląda. Ile ona mama kosztowała?
Cztery funta.
cztery funty. A ile oryginalna kosztuje? Tu w Anglii?
O, to w Anglii to dziesięć funtów i drożej.
dziesięć funtów i drożej.
dwadzieścia może kosztować taka, taki kawałek.
Sorry, że tak otwieram byle jaka, bo jedna ręka tylko. Do mnie się pomóż dla taty. Otwórz, synu.
O, no tata telefon.
O tak.
Stick.
Tak się nazywa. I daj do mnie, teraz się złamiemy na pół razem. O kurczę, daj tata wideo zrobi lepsze.
O.
That's big.
Trzymaj tutaj z folii, ściągniemy.
Mm.
Kurde mać, zobaczcie.
Can I break it?
Dawaj na pół złamiemy, no.
Three, two, one.
O, nic nie widać. A przy...
Hold on, open it.
That way, no.
Daj tacie spróbować, no.
Eee. Kurde, zobaczcie. W środku jakaś taka ona
No, to, to.
Mmm.
nie jest taka,
That's good.
jak pokazują na tym. Spróbujemy, jak to smakuje. Jak mówię, nie wygląda tak, jak reklamuje oryginalno. Powiem wam tak po polsku. Dupy nie urywa. Ale przynajmniej jakaś czekolada w środku była z, pistac- z pistacjami, a nie jakieś zwykłe krakersy zapakowane w folię. Jak często tam to bywa. Pozdrawiam.